Co dzieje się z twoją podświadomością? Podświadomość uczy się przez powtórzenie, emocje i obrazy. Social media dają ci wszystko naraz. Powtarzane schematy. Wszyscy przeżywają to samo. Lęk, zdrady, porażki. Wszyscy są piękni i wygładzeni. Silne emocje. Śmiech, szok, gniew, wzruszenie co kilkanaście sekund. Obrazy. I to wszystko znaczy, że media społecznościowe są jednym z najpotężniejszych narzędzi programowania podświadomości, jakie kiedykolwiek wymyśliliśmy. Pytanie brzmi, kto tym steruje? Bo jeśli ty nie wybierasz świadomie, co oglądasz, jak długo i w jakim stanie emocjonalnym, to wybiera za ciebie algorytm, czyjś plan marketingowy albo czyjaś potrzeba uwagi. Podświadomość nie ma filtra. O, to jest tylko ironia, to tylko trend, to tylko rozrywka. Dla niej każdy obraz ciała równa się zapis. Każda historia zdrady równa się zapis. Każdy komunikat nic mi się nie chce.